Cześć, witajcie, cześć, witajcie moi drodzy youtuberzy i inni, więc witam was na moim kanale i dzisiaj pokażę wam, jak zrobić prostą, fajną sztuczkę karcianą, yy, zwaną Twoja i moja karta, tak to nazwę w sumie. No i zapraszam do pokazu. Więc tak, yy, pierwszą kartą jest szóstka tego, szóstka trefl. Więc da, daję tą tru-, szóstkę trefl tobie. Drugą kartą jest siódemka karo. Więc siódemka karo jest moja. I teraz chciałbym się z tobą zamienić kartami, ale żeby było sprawiedliwie, to dam ci asa trefla. I teraz proszę bardzo, ty masz asa trefla, ja mam twoją kartę szóstkę. Zapraszam do wyjaśnienia, więc z wyjaśnieniem jest prosto, po prostu do przygotowania talii nie trzeba zbyt dużo rzeczy, więc potrzebujemy tylko talii, normalnej kart i dać asa trefla albo pika, jakiego chcecie szczerze, jaki wam się podoba. Mi się podoba trefl, jest taki ładny, taki ładny, polecam trefl kropka com. I po prostu dać go na samą górę tafl, talii, talii. Dać go po prostu tak obróconego i poka-, możecie już iść do znajomych, pokazać sztuczkę. I jak teraz zrobić tą sztuczkę? Po prostu bierzecie, yy, mówicie, że to jest pierwsza karta, tutaj pierwszą kartą jest as, więc nie pokazujemy, tak? Tylko bierzemy, robimy tak zwanego double lifta, czyli albo odmierzamy sobie palcem dwie karty, pokazujemy dwie karty, że to jest druga karta, czyli szóstka, no, szóstka mm, trefl. I po prostu teraz dajemy mu kartę asa od razu. I teraz nie pokazujemy znów drugiej karty, bo wtedy pokazalibyśmy tą szóstkę. Więc znów robimy double lifta, choćby no można też na trzy, jak się pomylicie. Bo to jest obojętne, jaka teraz będzie karta. Na przykład siódemka tego karo. I daję, mówię, że daję ją sobie. I mówię, że chcę się zamienić i tam mogę pstryknąć palcami. Ja mam od niego kartę, on ma asa, jakiego tam chcecie. Więc dziękuję za oglądanie, cześć i nara.